Prawie każdy mieszkaniec Japonii wie, jak rozległe wpływy w ich kraju ma rodzina Shino. Od bardzo dawna ród ten zajmuje się niezwykle dochodowym rodzajem działalności – płatną miłością. Począwszy od czasów dynastii Ina aż do końca dynastii Shora, bardzo rozwinęli swoją firmę, budując wiele miejsc rozkoszy pod nazwą domów kąpielowych. Dzisiaj w samym rejonie Tokio funkcjonuje ponad dziesięć takich domów. mister Happy i jego szef.
Co się z wami dzieje? Słyszę tylko same usprawiedliwienia. Mam już tego dość. Na każdym zebraniu mówicie mi, że interesy idą źle z powodu konkurencji, moralności, braku pieniędzy i nie wiadomo czego jeszcze. Niedługo zaczniecie się tłumaczyć wpływem księżyca. A jest tylko jeden sposób na uratowanie tego biznesu. Musicie skupić swoją energię na przyciągnięciu do nas klientów. Ja wiem jedno. Seks jest tak samo niezbędny do życia jak jedzenie. Gdy to zrozumiecie, interesy pójdą lepiej.
Zgoda, ale proszę pamiętać, że nie każdy pan.
Dość już! Nie chcę słyszeć żadnych wymówek. Koniec! Zapracujecie wreszcie na swoje pensje, które wam płacę, albo wylądujecie na ulicy jako zwykli naganiacze. Zróbcie użytek z tego, co macie pod czaszką. Wprowadźcie nowe usługi, nowe techniki, tak aby klient wychodził zadowolony. Wprowadźcie nowe dziewczyny, jeśli trzeba, bez względu na koszty. Jeżeli temu nie podołacie, znajdę kogoś, kto zajmie wasze miejsce. Poproście, aby mój syn Kazumo odwiedził mnie w gabinecie.
Witaj, ojcze. Wzywałeś mnie?
Wejdź, synu, chcę z tobą porozmawiać. Już wkrótce będziesz pełnoletni. Uznałem, że nadszedł czas, aby wprowadzić cię w sprawy firmy.
Tak, ojcze.
Mamy poważny problem. Nasze domy kąpielowe tracą popularność.
Wiem, że martwisz się tym, tato. Czy mógłbym ci jakoś pomóc?
Synu, pragnę, abyś udał się na seksualny rekonesans.
Czy dobrze zrozumiałem, ojcze?
To ja, wasz mister Happy.
Kazumo, uważasz, że to zabawa, ale tak nie jest.
Tak. To poważna sprawa.
Na tym świecie są dwie wielkie siły, yin i yang, mężczyzna i kobieta. My zajmujemy się zetknięciem tych żywiołów. Poznanie wszystkich tajników tych sił to zadanie trudne i wyczerpujące, ale każdy, kto pochodzi z rodziny Shino, musi być ekspertem w tej dziedzinie.
Tak, tak.
Podczas spotkań, które zaaranżowałem, musisz wszystko dokładnie obserwować, aby zrozumieć ludzkie zachowania i poznać filozofię seksualnego pożądania.
Tak, rozumiem. Filozofię pożądania seksualnego.
Nawiąż także współpracę z innymi rodzinami zajmującymi się tym biznesem. Ta wiedza przyda ci się w przyszłości.
Tak.
Jeszcze jedno. Podczas rekonesansu musisz odłożyć na bok swoją przyjemność. W każdym przypadku kobieta musi pierwsza osiągnąć orgazm. Inaczej nie zostaniesz moim następcą i nie będziesz mógł tu powrócić.
Tak, ojcze?
Zatem spodziewam się, że poznasz zależności panujące między kobietą i mężczyzną. Bez tego nie mógłbyś się utrzymać w naszej branży. Będę czekał, synu.
Tak.